Ludzie często pytają, co to znaczy być chrześcijaninem. Od kiedy się zaczyna chrześcijaństwo? Jak je zdefiniować? Dzień dobry w niedzielę. Mamy dzisiaj teksty, które pokazują nam, w jaki sposób można poznać, że ktoś jest chrześcijaninem i jak go zdefiniować. Bo najpierw mamy Eliasza, który oczywiście chrześcijaninem nie był, bo nie znał Chrystusa, ale był człowiekiem wierzącym, był prorokiem. Eliasz jest człowiekiem, powiedzielibyśmy, w depresji, jest człowiekiem, który jest w kryzysie egzystencjalnym, ma wszystkiego dość, chce umrzeć. Wypowiada to wręcz wprost: Panie, zabierz moje życie, nie chcę żyć. I dopiero to doświadczenie, nie to, które miał wcześniej, tej wielkiej, splendorowej, chwalebnej akcji, w której zwycięża nad prorokami Baala, ale dopiero to doświadczenie, właśnie kiedy jest głęboko w ciemnej dziurze, kiedy ma wszystkiego dość, kiedy prosi o śmierć, sprawia, że zaczyna wierzyć w Pana Boga, bo cała jego egzystencja zostaje postawiona na Panu Bogu. Już nie jest tylko kimś, kto robi coś dla Pana Boga, kimś, kto robi nawet spektakularne rzeczy dla Pana Boga, ale jest kimś, kto całe swoje życie, szczególnie w tym, co jest ciemne, zawierza Panu Bogu. A w Ewangelii mamy kontynuację tego, co było w zeszłym tygodniu. Pamiętacie rozmnożenie chleba i dzisiaj jest jakby dialog na kanwie tego i pokazane jest zgorszenie, że Jezus gorszy ludzi, gorszy Żydów, gorszy tych, którzy wierzą w Boga, tym, co zrobił i tym, że nazywa siebie chlebem życia, czyli de facto nazywa siebie Bogiem. I trzeba zobaczyć w sobie te wszystkie miejsca, w których jesteśmy jak ci Żydzi, którzy konfrontują Jezusa, którzy z Nim dyskutują, kiedy nasza wiara jest czymś gorszącym dla nas samych, czyli jest czymś, co wymyka się spod wszelkich logicznych prawidłowości, praw i tak dalej, i zaczyna się taką mocną jazdą, hardkorową jazdą właśnie znowu na poziomie naszej egzystencji. Bo chrześcijaństwo to jest religia, zawsze z tym słowem może nie tyle walczę, co go nie chcę używać. Chrześcijaństwo to jest droga, to jest sposób na życie dla wszystkich tych, którzy są głodni, którzy mają się źle, którzy są właśnie w depresji jak Eliasz, którzy mają dość swojego życia, którzy są wypompowani. Dlaczego? Nie dlatego, że to jest jakiś zbiór ludzi, którzy są słabi. Bo każdy człowiek jest słaby, każdy człowiek ma momenty, o których przed chwilą mówiłem, tylko nie każdy człowiek się do tego przyznaje i nie każdy człowiek uznaje, że tylko Bóg jest w stanie zaspokoić wszystkie jego ostatecznie głody. I dopiero jak ktoś to odkryje w sobie, że ja sobie po ludzku w swoim życiu nie radzę, że jestem głodny, że mam różne pragnienia, że właśnie potrzebuję kogoś większego, kogoś silniejszego, ale nie po to, żeby karmić swoje kompleksy, nie po to, żeby karmić swoje, nie wiem, swój brak miłości do siebie, tylko właśnie pomimo tego potrzebuję kogoś większego i uznaję, że Jezus jest Zbawicielem. I to jest chrześcijaństwo. To jest proste jak drut, trudne w wykonaniu. To jest nieustanne każdego dnia przypominanie sobie, że nie jestem Bogiem, że nie jestem samowystarczalny, że mam ograniczenia, że mam momenty, które są piękne, wspaniałe i wielkie, ale są momenty, w których totalnie jestem w ciemnej dziurze. Przychodzi, jak śpiewa Kwiat Jabłoni, czarna buka. Przychodzi coś, co sprawia, że człowiek ma dość, ma dość wszystkiego. W tym pierwszym czytaniu jest też świetna podpowiedź dla tych wszystkich, którzy boją się albo wprost nazywają to grzechem, kiedy przychodzą ciemne myśli i pojawia się w nich pragnienie, żeby nie żyć. To naprawdę nie jest grzech. To, że mamy się źle psychicznie, to, że cierpimy, to, że wpadamy w jakąś ciemną dziurę, to nie jest nasz grzech. I proszę was, nie dokładajcie sobie do tego cierpienia, jeszcze kolejnego cierpienia pod tytułem, że Bóg mnie w tym oskarża. Cały podstęp polega na tym, że to Bóg jest tym, który w takich momentach jest po naszej stronie. Dlaczego niektórym nie zabiera choroby, cierpienia? Nie wiem, naprawdę. Sam bym chciał to wiedzieć i to będzie jedno z pierwszych pytań, które mu zadam, jak tam pójdę, ale na pewno jestem przekonany, że Bóg nie jest kimś, kto w takim momencie staje przeciwko człowiekowi i mówi, będziesz potępiony, jesteś grzesznikiem. Ta historia z Eliaszem pokazuje, że Bóg przychodzi z pomocą, że Bóg karmi Eliasza, że Bóg karmi go do tego, żeby Eliasz mógł iść dalej, żeby mógł żyć, żeby mógł działać, żeby mógł się cieszyć swoim życiem i swoimi sukcesami. A więc jeśli przychodzi taka myśl oskarżycielska, że Bóg mnie oskarża, że Bóg mnie osądzi za to, że jestem w ciemnej dziurze, to przypomnijcie sobie właśnie ten fragment, że Bóg wręcz przeciwnie jest tym, który posyła pokarm, posyła to wszystko, co potrzebne, żeby Eliasz z tej depresji wyszedł. I tak samo jest z Ewangelią. Pamiętacie, w zeszłym tygodniu mówiłem o głodach, których Jezus Zaspokaja nam w ten sposób, że daje nam inspirację do tego, jak szukać rozwiązania. Ale oczywiście są ludzie, którzy się będą tym gorszyć. I dzisiaj mamy tego scenę w Ewangelii, kiedy przychodzą i konfrontują Jezusa, kiedy przychodzą i mówią, że tak nie wolno, że to jest nie Boże. I zobaczcie, że dzisiaj też są tacy ludzie, którzy będą mówili, nie wolno tak myśleć, właśnie masz grzech, bo jesteś w ciemnej dziurze, to jest twoja wina, zasłużyłeś sobie na to, zrobiłeś coś złego. Nie. Warto się odcinać od takich głosów i warto ich nie słuchać i nie karmić tej czarnej dziury w sobie. To tyle. Myślę, że jak się człowiek mierzy z tematem swojego cierpienia fizycznego, psychicznego, duchowego, to to już jest wystarczająco. I bardzo Was do tego zachęcam, żebyście znaleźli czas na to, żeby zobaczyć, jak to u nas jest, jak sobie radzimy. Czy rzeczywiście moje chrześcijaństwo <clears throat> rodzi się w tej egzystencjalnej dziurze, czy raczej jest tylko teoretycznym rozważaniem o tym, że człowiek zgrzeszył, Bóg go zbawił, no i już jesteśmy chrześcijanami. To chodzi o moje osobiste doświadczenie. Pamiętacie, słowo doświadczenie w chrześcijaństwie jest szalenie ważne. Jest jednym z najważniejszych, bo po to Bóg staje się człowiekiem, żebyśmy doświadczali Jego człowieczeństwa, a nie po to, żeby Bóg był gdzieś w zastworzach, nie wiem, czy jest takie słowo, i żebyśmy kontemplowali nie wiadomo kogo. Właśnie kontemplujemy kogoś, kto jest naszym Zbawicielem. Dobrej niedzieli Wam życzę. Trzymajcie się.